Szczęść nam Boże i Maryja. Uwielbienia, dziękczynienia i chwalenia naszego Ojca, który jest w niebie, da się nauczyć. Praktykujmy to i ćwiczmy. Dzisiaj to jest w sobotę, wieczorkiem. Uwielbiajmy, dziękujmy i chwalmy. Uczmy się kultury dziękczynienia. Wyrażajmy naszą wdzięczność Bogu. Uwielbiajmy, czyli uznajmy, że Bóg jest Bogiem. Chwalmy, bo Pan mieszka w chwałach swojego ludu. Tak mówi psalm. Czyńmy to, co dobre, krótko mówiąc, w oczach Pana. W filmie głównym pouwielbiamy w naszej codzienności oraz w słowie z dzisiejszej Ewangelii. Natomiast teraz okrywam nas krwią Pana, aby zły duch nam nie przeszkadzał w naszych słowach, myślach, uczynkach, w tym wszystkim, co jeszcze będzie dzisiaj naszym udziałem. Mocą krwi Jezusowej niech zły duch trzyma się od nas z daleka. Oczywiście zapraszam do subskrybowania mojego kanału na YouTubie. Zapraszam do uwielbienia, dziękowania i chwalenia naszego Ojca w niebie. Na pewno każda kolejna osoba będzie cenną zdobyczą nieba. Chwała Panu. Shadiara kialatem, kiara suara riara tialate, hiara kialate, sitiaratem. Dobrego wieczoru i z Panem Bogiem. Chwała Panu.